Cześć, z tej strony Agata i Paweł z Apetyt na Podróż. Jesteśmy właśnie w trakcie rocznej podróży po Azji i serdecznie zapraszamy do jej śledzenia na YouTube. W tym odcinku przemieszczamy się, oczywiście, że z przygodami, z bajecznej wyspy Koh Rong do stolicy Kambodży, czyli Phnom Penh. A tam standardowo będę sporo gadać. Trochę pokręcimy się po centrum miasta, odwiedzimy nocny market, jedyny w swoim rodzaju, oraz Muzeum Ludobójstwa, czyli S21. Będzie spora dawka informacji o Czerwonych Khmerach. Także zaczynamy!
Toboły spakowane na garbie i wracamy na ląd. Zachmurzyło się trochę, co oznacza, że
Koh Rong płacze, że wyjeżdżamy standardowo. Wszystkie miejsca płaczą za nami. Mhm.
łódka powinna przypłynąć o godzinie 9, ale znając ich poczucie czasu, to prawdopodobnie przypłynie gdzieś koło 9:30.
Jak dobrze pójdzie.
Jak dobrze pójdzie. Nie jest tak źle, bo łódka przypłynęła 15 minut po czasie, ale jakaś mała w ogóle. Pewnie mało ludzi, więc wysłali mniejszą. Papa, Koh Rong. Do zobaczenia kiedyś.
Pa. Ale malutka ta łódź. Będzie telepać. A ja po śniadaniu. Dlatego żuję gumę od razu. To jest taka moja rada. Jak macie chorobę lokomocyjną, czy tam morską, to mi bardzo pomaga żucie gumy. Zawsze jestem na to przygotowana. Siedzimy no godzinę, już taką dobrą godzinę. I ogólnie było powiedziane, że o 11 mamy autobus, później o 11:40, teraz o 12:15, ale już powiedziała nam, że około 12:15.
O 11:40
Już tutaj komuś powiedziała nawet 12:30, więc
zapowiada się ciekawy dzień i długi, zanim dojedziemy do stolicy.
tak. Bylebyśmy dojechali. Boże, to jest po prostu Kambodża.
Czekamy.
Tutaj mamy lokalny street food. Nie korzystaliśmy, szczerze mówiąc, bo przechodząc się, to czasami to jedzenie tak wygląda bardzo chińsko. No i ja oczywiście już tak nie chcę. Idziemy ogólnie w stronę night marketu dzisiaj, ale następnym razem pójdziemy w drugą stronę, czyli w stronę Royal Palace. Sporo się tu dzieje, w szczególności wieczorami, kiedy stolica ożywa, ponieważ jest mniejszy upał, znaczy kończy się upał. Takie rowerki to tutaj częsty widok. Później może uda mi się nagrać kogoś, a już tam właśnie jedzie taka riksza z naprzeciwka.
Fajnie to wygląda. Przewożą ludzi, ale także jakieś towary. I już jesteśmy przy rzece. Tam z daleka widać Mekong, to jest odnóże Mekongu. I tam się łączą i płynie w siną dal. Ale ja chciałam powiedzieć, że stolicę traktujemy jako raczej taki punkt przejazdowy bardziej. Przygotowujemy się na wjazd do kolejnego kraju. A przy okazji pójdziemy w kilka punktów, które nas interesują. A w sumie jednym z nich to jest muzeum, czyli S21, o którym trochę więcej powiem jutro, ponieważ jutro właśnie tam się wybieramy.
Trochę więcej powiesz później.
Tak. Zakładam, że to są statki, oprócz tego, że są restauracje, to mogą być też wycieczkowe, bo tam jeden taki sobie płynie właśnie.
Dyskotekowe statki.
Też może być. I takie pierwsze nasze wrażenie to jest bardzo duża dysproporcja. Czyli widać tą biedotę i widać bogaczy. Najbardziej znany nocny market w stolicy. Wszyscy polecają. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Na pierwszy rzut oka oczywiście ciuchy, jakieś bibeloty, ale o tym to wiedziałam. Będziemy szukać jedzenia, no standardowo. Znaleźliśmy jedzenie. Jest sporo stoisk, ale tego jeszcze nigdzie nie widzieliśmy. Dywany i można usiąść i zjeść posiłek. Oczywiście zrobić miks sobie, że z jednego stanowiska sobie coś wziąć, z drugiego, z trzeciego i z czwartego, a później się delektować. O, przykładowo. Jak to Paweł stwierdził, jak są lody i słodkości, to ja od razu. I proszę bardzo, za $1,25 będzie lód w kokosie i zobaczcie, a little bit. I dwa napoje. Nie wiem, co to jest. To jest to. To jest kokos. To jest woda kokosowa.
No kokos.
<laughs>
Jedliście kiedyś lody z gotowaną kukurydzą?
Nawet nie wiem, czy to jest gotowana kukurydza, tylko z puszki. Bo trochę tak wygląda.
Konserwowa. Konserwowa.
Wygotowana.
Nie, konserwowa. Lody z konserwową kukurydzą.
Muszę sprawdzić. Tutaj jeszcze są orzeszki, ale nie o tym chciałam wspomnieć, bo powiedziałam, że to są dywany. To nie są dywany, to są maty takie plażowe.
Tak posiedzieliśmy i się zagadaliśmy i się zrobiło ciemno. Także jutro... Także widzimy się jutro. Dzień dobry z drugiego dnia. Ja właśnie wybieram się do muzeum. Hello. Już tuk-tuki mnie tutaj łapią. I właśnie tamtego pana będę pytać się o cenę, ponieważ mam aplikację i powinien mi powiedzieć 5,5 tysiąca rieli, więc jeżeli za 6 tysięcy mnie tam zawiezie, to biorę go, a jeżeli nie, to zamówię i on może to potwierdzić, ten przejazd, i przez aplikację on zarobi mniej, więc zobaczmy. I pan się zgodził. Pokazałam na aplikacji, jaka jest cena, więc jadę. Jadę sama do muzeum, tak jak zdążyliście zauważyć, ponieważ Paweł stwierdził, że widział Majdanek, widział dużo rzeczy, widział, co ludzie potrafią innym zrobić. Zresztą ja też to widziałam, bo byłam w Oświęcimiu, ale bardzo, bardzo dużo czytałam na temat ogólnie czerwonych i chciałabym to zobaczyć. Trochę mnie to przeraża i trochę się boję, jak to przeżyję. Przeżyć przeżyję, tylko chodzi o to, jakie wywoła to u mnie emocje. Obawiam się, że będę już cały dzień smutna chodziła, bo czytając książkę cały czas byłam smutna w sumie i po prostu nie wierzyłam w to, co czytam. Także z jednej strony nie mogę się doczekać, a z drugiej strony jednak jest ta obawa. Lata największego terroru i rządów Khmerów przypadają w okresie 1975 a 79 i aż trudno uwierzyć w to, co się działo w Kambodży właśnie w tamtym okresie. 17 kwietnia 1975 roku, po zajęciu przez Czerwonych Khmerów ponad 2-milionowego Phnom Penh, nakazali oni wszystkim mieszkańcom w ciągu 24 godzin opuścić swoje domy. Pretekstem miały być planowane naloty wojsk amerykańskich, no ale w rzeczywistości był to początek tak zwanego roku zerowego, w ramach którego zamknięto szkoły, szpitale, fabryki. Zlikwidowano banki i walutę, zdelegalizowano religię i zlikwidowano własność prywatną. Ludność miast wyrzucono siłą na tereny wiejskie, do tak zwanych kolektywnych gospodarstw rolnych, które tak na dobrą sprawę były obozami pracy przymusowej. Czerwoni Khmerzy zmienili nawet język, eliminując całkiem sporo słów albo nadawali im nowe znaczenia. Przykładowo, zamiast ja należało mówić my. Dzieci do rodziców mówiły ciociu, wujku, natomiast do innych dorosłych matko albo ojcze. Nie istniało słowo mój, wszystko było organizacji. Nie było nawet stopniowania przymiotników, do tego używano plus lub bez.
Już tłumaczę, jak to wygląda. Przykładowo, po co mieć nielogiczne dobry, lepszy i najlepszy, zły, gorszy, najgorszy? Wystarczy mówić dobry plus dobry, 2 plus dobry oraz bezdobry plus bezdobry i 2 plus bezdobry. Przykładów absurdalnych działań i praw było bardzo, bardzo dużo, dlatego osobom zainteresowanym sugeruję dodatkową lekturę. Nie wiadomo dokładnie, ile osób zamordowano lub zmarło z głodu i chorób w ciągu niespełna 4 lat rządów Khmerów. Szacuje się, że było to około 1/4 lub nawet 1/3 ludności. Dzisiaj porozmawiamy o S21, znany również jako Tuol Sleng. Było ono jednym z najbardziej okrutnych więzień politycznych w czasie reżimu Czerwonych Khmerów w Kambodży. Ich ideologia komunistyczna zakładała utworzenie egalitarnego społeczeństwa agrarnego, a wszelkie formy opozycji i wrogowie reżimu byli brutalnie eliminowani. Do tego właśnie służyło S21. Więzienie mieściło się w budynkach dawnego liceum w Phnom Penh, ale zacznijmy od początku. Przeżyło tylko 12 osób, a przynajmniej o tylu wiadomo. Kilka dni po obaleniu rządów całkiem przypadkowo kilku fotografów odkryło S21. W salach do przesłuchań znaleźli 14 ostatnich ofiar reżimu. Na środku boiska szkolnego, tuż przy wejściu, są ich nagrobki. Ciała były do tego stopnia zmasakrowane, że nie można było zidentyfikować osób. Kawałki odciętych mięśni, połamane kończyny czy też przypalenia. Widok straszny. W salach powieszone są zdjęcia ofiar. Ich tutaj nie pokażę, bo były bardzo, naprawdę bardzo drastyczne. Kilka razy musiałam stąd wychodzić, aby odpocząć psychicznie. Co ciekawe, w audioprzewodniku przed przystąpieniem do zwiedzania wspominają o tym, że zawsze można wyjść i odsłuchać nagrania na dworze, na ławce. Jest tu kilka sal ze zdjęciami skazańców, które robiono tuż przed przyznaniem im cel. Wszyscy patrzą prosto w obiektyw i widać na ich twarzy ogromny strach, czasami gniew, a u innych obojętność, wręcz rezygnację. Wiedzieli, co ich czeka i że długo już nie będą żyć. Dla strażników byli jedynie numerami. Tortury? Bardzo wymyślne. Podwieszanie za wykręcone ręce, podtapianie na kilka sposobów, elektrowstrząsy, nacinanie skóry i solenie ran, wyrywanie paznokci, łamanie kończyn i wiele, wiele innych. Więźniowie kilka razy dziennie byli torturowani, a główne hasło oprawców, nawet jeśli umrą, to nie ma to znaczenia. Skazańców podtrzymywano przy życiu, dopóki nie przyznali się do popełnionych win, najczęściej zmyślonych przez strażników. Co robiono? Na przykład wstrzykiwano dużą dawkę witamin, karmiono ich, aby dalej móc torturować. Przesłuchania miały oczywiście swoje zasady. Było ich w sumie 10, a jedno z nich: podczas elektrowstrząsów nie możesz płakać. W innym budynku są cele więzienne. Na parterze murowane. W jednej z nich przebywał mężczyzna, który przeżył i do tej pory żyje. A mamy 2023 rok.
Na piętrze natomiast drewniane. Byłam tam zupełnie sama i dość szybko stamtąd uciekłam. Widoczny drut kolczasty w przejściu miał zapobiec próbom popełnienia samobójstwa. Były także ogromne sale, w których przetrzymywano naraz wielu więźniów. Byli oni oczywiście unieruchomieni. Do tej pory na ścianach widać numery miejsc. Na placu stoi pomnik oraz tablice z nazwiskami osób, które zostały tutaj zamordowane. Napisy są naprawdę drobne. Patrząc, ile jest tych tablic, to robi to ogromne wrażenie. Przez 4 lata istnienia S21 szacuje się, że przeszło 20 tysięcy osób było tu przetrzymywanych, torturowanych i zamordowanych. Większość więźniów była bezpośrednio zabijana po uzyskaniu wymyślonych przez organizację przyznań i wskazania innych członków opozycji. W ostatnim budynku były m.in. ludzkie kości i czaszki. W filmie nie pokazałam wszystkiego. Im dłużej byłam w muzeum, tym mniej nagrywałam. Czy ktoś zapłacił za cierpienie tylu ludzi? Po upadku Czerwonych Khmerów w latach 2007-2010 odbył się Międzynarodowy Trybunał dla odpowiedzialnych za zbrodnie wojenne i ludobójstwo popełnione przez reżim Khmerów. Kilku wysokich rangą członków reżimu, w tym szef więzienia S21, tzw. Duch, zostało skazanych za swoje zbrodnie. Kilka osób dostało dożywocie. A czy największy zbrodniarz, czyli Pol Pot, zapłacił za śmierć ludzi? Oczywiście, że nie. W ostatnim wywiadzie, który jest dostępny na YouTube, nawet się nie przyznaje do winy. Umarł śmiercią naturalną. Na terenie muzeum można spotkać 3 ocalałych, którzy sprzedają m.in. swoje książki. Ogólnie na terenie S21 ma się dysonans poznawczy. Patrzy się i słucha o okrucieństwie i koszmarze, jaki przeżywali ludzie, a z drugiej strony pięknie tu pachnie kwiatami, naprawdę intensywnie. Oprócz tego rosną tu jackfruity i kokosy. Historia S21 jest pełna okrucieństwa i cierpienia. Nagrywam ten podcast po niecałym miesiącu i wspomnienia wróciły jak bumerang. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o Czerwonych Khmerach, polecam przeczytać Uśmiech Pol Pota.
I pomyśleć, że kiedyś to miasto było całkowicie puste. Nie zobaczyłam jeszcze pól śmierci, ale wydaje mi się, że dla mnie już to wystarczy i jest to dla mnie za dużo. Ale do dopełnienia wszystkiego powinnam jeszcze pojechać na pola śmierci. <sighs> Muszę odpocząć. Odpoczęłam, trochę sobie to wszystko poukładałam w głowie, chociaż cały czas mam przed oczami te zdjęcia tych wszystkich ofiar.
Czy polecam? Tak, ale nie dla osób o słabych nerwach. I mogę z Wami się tym jeszcze podzielić, że byłam w Oświęcimiu, widziałam, zrobiło to na mnie wrażenie, ale nie tak samo jak to muzeum. W tym muzeum jest tyle drastycznych zdjęć, że to jest głowa mała. Trzy razy, no chyba z trzy razy musiałam wyjść z budynków, żeby odpocząć i złapać powietrze. A wcale nie jest tak, że jestem taka, wiecie, miękka buła. Nie aż taka, jak się wydaje. A po południu stwierdziliśmy, że idziemy przejść się w okolice Wielkiego Pałacu, znaczy Królewskiego Pałacu, i żeby porobić jakieś fotki, bo szczerze mówiąc nic konkretnego tutaj nie mamy. Wiem, co miałam jeszcze powiedzieć w ramach Oświęcimia, ponieważ my jako Polacy musimy płacić za bilety do muzeum. Natomiast tutaj, w Kambodży, co mi się bardzo podoba, tylko zagraniczni muszą płacić. Fakt, że to jest dość wygórowana kwota, ale tubylcy, Kambodżanie, Khmerzy nie muszą płacić nic, bo mają się uczyć historii. Czy to nie jest piękne? I jesteśmy obok pałacu. Do środka nie wchodzimy, bo trochę opinii czytaliśmy na ten temat i stwierdziliśmy, że widzieliśmy tyle miejsc, że już nam wystarczy. W szczególności, że najpiękniejsza sala tronowa jest zamknięta dla turystów i nie można tam wchodzić. No i takie tam. Tutaj jedna taka mała rada, jeżeli będziecie w Phnom Penh. Każdy nam to powtarza. Jeżeli chodzi się ulicami, a najczęściej się chodzi, ponieważ nie ma chodników na większości ulic, to nigdy nie trzyma się telefonu w ten sposób, ani ogólnie w ręce. Bardzo popularne jest to, że jakiś skuter podjeżdża, łapie i się żegnacie z telefonem, z kamerą czy z innymi elektronicznymi rzeczami.
Moi kochani, i tym oto sposobem żegnamy się z Kambodżą. W tle świątynia Bayon z kompleksu Angkor. I podsumowując Kambodżę, w jednych momentach jej nie cierpiliśmy, a w kolejnych uwielbialiśmy. Także zależy, jakie miejsce się odwiedzi, takie ma się odczucia. Poznaliśmy kilka osób, wspaniałych osób i w sumie to jest najważniejsze. Nowe doświadczenie, nowy kraj, ale tymczasem czekają na nas kolejne przygody i kolejny kraj. Także zapraszam do obserwacji, subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania i buziaki dla Was.